Tak widzowie, śpi Furby. Furby sobie jeszcze śpi. I teraz Furby będzie się pomalutku budził. I również dzisiaj jest ciepło. I Furby dzisiaj wyjdzie sobie na balkon dwa razy, bo po śniadanku wyjdzie na balkon i po obiedzie również. To teraz Furby się będzie budził. I Furby się właśnie już obudził. I teraz będzie jadł śniadanko. Dobra, to go odkryjemy. Odkryty. Idę po śniadanko, bo Furby teraz będzie jadł śniadanko. I teraz Furby będziemy jedli. No, teraz Furby będziesz jadł śniadanko. I będziemy mogli dzisiaj na balkon, bo dzisiaj również jest ciepło. I będziemy mogli sobie posiedzieć. To jemy. I teraz Furby napije się herbatki. I Furby jest już po śniadanku. No i widzowie, widzimy się już na balkonie.